Przymierzam najpiękniejsze sukienki z mojej szafy, w których nie chodzę, bo nie mam okazji. Więc dzisiaj zadbałam o tą okazję. To jest sukienka z Asosa i mam z nią bardzo miłe wspomnienia. Spójrzcie tylko na ten piękny haft kwiatowy, jak widać jestem fanką. Więc wspomnienia. Słuchajcie, ja w tej sukience byłam na weselu, w którym czułam się po prostu fatalnie. Czekajcie, to trzeba chyba będzie dopiąć jakoś. Ona ma tutaj takie guziczki malutkie. Korzystałam z pomocy. To była pierwsza okazja od narodzin naszego synka, kiedy mogliśmy gdzieś wyjść we dwójkę z mężem. Mieliśmy takie niesamowite plany. Jak my to nie będziemy tańczyć, szaleć, bawić się. Poszliśmy, ja o godzinie 22 poczułam się tak, że słaniałam się dosłownie na nogach. Najchętniej bym siedziała, mam nawet wideo, ktoś nagrał, jak tańczę z mężem i po prostu tańczę, tańczę już tak, on mnie po prostu przechyla z jednej strony na drugą. Wyglądało, jakbym była no, po jakimś mocnym, ale ja jestem abstynentką, ja w ogóle nie piję i nie piłam też wtedy. O godzinie 22 mówię, słuchaj, idziemy, zwijamy się, ja nie wytrzymam. Poszliśmy do domu, ja nawet się tak zastanawiałam, czy ja jestem chora. Co się okazało? Niedługo potem zrobiłam test ciążowy i okazało się, że jestem w ciąży. I to była pierwsza oznaka ciąży, którą pominęłam. Niesamowite, totalne, obezwładniające zmęczenie. A sama sukienka prezentuje się tak. Uwielbiam ten odcień różu. Tutaj ma takie delikatne ramionczka, z tyłu guziczki, ale chyba nie zapięte do końca. Mąż zapinał i nie miał cierpliwości. Czuję się w niej jak królewna. Były też inne kolory. Był taki delikatny miętowy, chyba biały, no ale w białym na wesele nie wypada iść na ślub, wiadomo. Poza tym to jest zdecydowanie mój kolor. Ja jestem królową różu od małego. A jeśli jesteście ciekawi, jakie jeszcze perełki chowa moja szafa, ja jestem i jak przy okazji robię w nim porządek, <laughs> to kliknijcie obserwuj i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć i czołem. Jest przepiękna i taka różowa.